Można powiedzieć, że OneDrive dla firm to wirtualny dysk chmurowy dedykowany konkretnemu użytkownikowi w ramach jego licencji Office 365. Bardzo przydatną funkcją OneDrive'a są pliki na żądanie. Aby z niej korzystać, oprócz OneDrive'a, musisz być posiadaczem systemu Windows 10 po tak zwanej aktualizacji Fall Creators Update. Zasadniczo funkcja ta pozwala na dostęp do plików, które są w chmurze, bez konieczności ich pobierania. Dzięki temu oszczędzamy miejsce na dysku komputera. Aby sprawdzić, czy funkcja jest włączona, kliknij prawym klawiszem myszy w ikonkę chmury OneDrive. Następnie wybierz Ustawienia, ponownie Ustawienia i upewnij się, że checkbox w sekcji Pliki na żądanie jest zaznaczony. Po włączeniu wspomnianej funkcji pliki w OneDrive dla firm, które synchronizujesz, mogą przybierać trzy stany, które widoczne są z poziomu eksploratora plików. Chmura oznacza, że plik jest dostępny online i do momentu jego otworzenia nie zajmuje on przestrzeni na Twoim komputerze. Jest on widoczny, ale aby go otworzyć, musisz mieć połączenie z internetem. Zostanie on wtedy pobrany i będzie możliwe jego otwarcie i edycja. Po pobraniu przy pliku pojawia się ikonka zielonego symbolu potwierdzenia na białym tle, która oznacza, że plik jest dostępny lokalnie. Na tego typu plikach można pracować nawet bez konieczności posiadania dostępu do internetu. Jeżeli chcesz, aby nie zabierał miejsca na Twoim dysku, kliknij w niego prawym klawiszem myszy i wybierz opcję Zwolnij miejsce. Ikonka zmieni się na chmurę. Trzecim stanem jest zielone kółko z białym symbolem potwierdzenia, które oznacza zawsze dostępne pliki. Pliki z takim statusem są dostępne z poziomu chmury oraz Twojego urządzenia, ale zajmują miejsce na nim. Możesz je edytować i nie potrzebujesz do tego połączenia z internetem. W tym przypadku również możesz skorzystać z opcji Zwolnij miejsce, aby plik był dostępny online. Dodatkowo, czasami jeszcze przy wspomnianych symbolach widnieje ikonka ludzika, oznaczająca, że plik ten został przez Ciebie komuś udostępniony.
Zasadnicza różnica między plikami dostępnymi lokalnie a zawsze dostępnymi jest taka, że w przypadku, gdy zaczyna brakować Ci miejsca na dysku, to pliki ze statusem dostępne lokalnie automatycznie zmienią stan na dostępne online, czyli na chmurę, aby zwolnić dodatkowe miejsce na Twoim dysku. Mam nadzieję, że funkcja plików na żądanie w aplikacji OneDrive dla firm pomoże Ci w codziennej pracy, jak również pozwoli zaoszczędzić miejsce na dysku Twojego urządzenia. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi filmami z serii TipOfTheWeek, subskrybuj nasz kanał.